Przepraszam za mocne słowo, ale była słynna zasada w chuja cięcie też zajęcie. I, I to była klasyka, sześć śniadań, wiesz, tego. Wieczne chowanie się, się czujesz jak na miejscami jak w jakiejś zielonej szkole, wiesz. Tylko że płacili. <laughs> Ale
A kierownik budowy był nauczycielem.
słuchaj, kierownik budowy dał tam, no dobra, po, jeden był taki, on, <laughs> on brał tyle ketonalu, że sobie odciął palca i nie zauważył, więc <laughs> facet wie, że tam może chyba pięćset dziennie miligram, a on tam pół, pół ładował to tak, że chrzeszczało.
Co?
I on, <laughs> i on potem chodził jak, jak wiesz, oczy takie drobne, wiesz, wygląda jak Clint Eastwood cały czas. Po prostu, bo on był odporny na ból, nie? On mógłby rozgrzany pogrzebacz przenieść, wiesz, w ramach próby ognia z Wiedźmina. Nie przejąłby się. I jak masz takie, me, wiesz, noże do cięcia tapet, one są ostre, trzeba uważać na nie, nie? On tak, tak ściął palca i gdzieś tam ktoś mu znalazł tego palca, to nie jest twój, on, o! <laughs> Faktycznie. O, rany, palca sobie uciąłem.
Szukajcie podcastu Dobry Przelot na YouTube i Spotify. Tam cała rozmowa.